Dzień dobry Państwu. Dzisiaj ostatnia już część szkolenia. Powiem parę słów o tym, jak wypełnić wniosek o przyznanie pomocy. Na pierwszy rzut oka wydaje się on być bardzo dużym, obszernym dokumentem i trudnym, ale wierzę, że jeśli Państwo przebrnęli przez biznesplan, to nic już Państwu nie grozi. Dużo informacji zawartych w biznesplanie będzie przeniesionych żywcem do y, formularza wniosku, a także y, pomocne nam będzie ogłoszenie, z którego weźmiemy cele oraz wskaźniki, które też będzie trzeba zamieścić we wniosku. Wniosek składa się z dwóch części. Jest podzielony na część A i część B. Część A jest to część, której Państwo nie wypełniacie. Tutaj jest nasza rola oraz zarządu województwa. Natomiast Państwo zaczynacie wypełnianie wniosku od części B. Do wniosku jest dość sporo załączników, które część z nich będziecie Państwo musieli uzupełnić na drukach udostępnionych przez nas i one będą składane w oryginale. Natomiast część załączników jesteście Państwo zobowiązani dostarczyć, zresztą zgodnie z instrukcją, która również jest załączona na naszej stronie. Załączniki musicie Państwo dostarczyć bądź w oryginale, bądź w kopii poświadczonej albo przez pracownika L G D, albo notarialnie. No to przejdźmy może do wypełniania wniosku. Zaczynamy w części B, gdzie są informacje dotyczące podmiotu ubiegającego się o przyznanie pomocy oraz operacji. Tutaj w części ogólnej mamy listę rozwijaną, w której należy zaznaczyć złożenie wniosku, a następnie wypełniamy dane identyfikacyjne podmiotu, czyli określamy, czy jako osoba fizyczna, czy prawna, i następnie w związku z tym wypełniamy odpowiednie rubryki dotyczące N I P u, REGON-u i tym podobnych. Na dole strony znajduje się bardzo ważna kratka. Należy podać kod P K D dla działalności związanej z Państwa operacją, czyli tej rozwijanej, a następnie status przedsiębiorcy. W następnej części tego formularza należy podać dane adresowe. Jest tutaj kilka razy powtórzona podobna tabela, ale wybieracie Państwo jedną, jeżeli adres podmiotu ubiegającego się o przyznanie pomocy oraz adres do korespondencji są jednakowe. Poniżej podajemy dane osób upoważnionych do reprezentowania podmiotu.
A następnie, jeżeli ustanowili Państwo pełnomocnika, również dane pełnomocnika. Trzeba pamiętać, że pełnomocnik musi być ustanowiony notarialnie. Na samym dole tej, tej tabeli w punkcie jedenastym należy wpisać dane osoby uprawnionej do kontaktu, to znaczy osoby, która będzie zorientowana w sprawach operacji, w sprawach tego wniosku i bardzo prosimy o dokładne wypełnienie tej tabeli i podanie adresu e-mailowego, ponieważ bardzo często korzystamy właśnie z takiej formy kontaktu z Państwem. Tabela B trzy, opis planowanej operacji. Jest to dość prosta tabela, wydaje mi się, gdzie większość rubryk możemy wypełnić posiłkując się w części pierwszej cel ogólny ogłoszeniem, następnej cele szczegółowe również ogłoszeniem, przedsięwzięcie również weźmiemy z ogłoszenia. Natomiast w punkcie jeden cztery tej tabeli, czyli uzasadnienie zgodności z celami L S R i kryteriami wyboru operacji przez L G D, możemy się posiłkować załącznikiem numer cztery do ogłoszenia i tutaj należy się odnieść do każdego z kryterium, które Państwo spełniacie i należy je tak oc-, tak opisać dokładnie, żeby radni przy ocenie nie mieli wątpliwości. Lokalne kryteria wyboru to te kryteria, dzięki którym będzie można Państwa wniosek ocenić przy pomocy punktów. I y, oczywiście muszą być spójne z całą resztą wniosku oraz musicie pamiętać Państwo, że będziecie nie tylko na etapie oceny wniosku zdobywać punkty, natomiast będziecie również rozliczani podczas, po zakończeniu swojej operacji właśnie z wywiązania się z tych kryteriów. W pozostałych dwóch rubrykach wpisujecie Państwo tytuł operacji oraz opis operacji, które muszą być tożsame z tym, co Państwo napisali w biznesplanie. W tabeli zakres operacji zaznaczamy pole cztery dwa dwa, rozwijanie działalności gospodarczej. Następnie wybieramy rodzaj operacji, a w punkcie szóstym cele operacji musimy wpisać punkty, znaczy takie cele, które zawarliśmy w biznesplanie. Tabela numer siedem, wskaźniki obowiązkowe, jest tabelą ogólnopolską, która pokazuje wszelkie wskaźniki dotyczące różnych operacji. Dla naszej operacji na pewno obowiązuje Państwa wskaźnik numer jeden, liczba utworzonych miejsc pracy. Dla niektórych z Państwa również może być wskaźnik numer dwa, liczba utrzymanych miejsc pracy. Na przykład wtedy, gdy Państwo wykażecie na przykład chęć zakupu dwóch maszyn, a wykazujecie zatrudnienie jednej osoby. Dotyczy to przypadku, kiedy Zakup tej drugiej maszyny spowoduje utrzymanie miejsca pracy już istniejącego. Tabela siedem dwa, pozostałe wskaźniki, to tabela, do której należy się posiłkować załącznikiem numer jeden do ogłoszenia. Są to nasze wskaźniki, które wymagamy ze względu na to, że operacja powinna być innowacyjna bądź mieć pozytywny wpływ na ochronę środowiska bądź zmiany klimatu. Wykazali Państwo wcześniej chęć utworzenia miejsca pracy bądź miejsc pracy i to jest w porządku i jest to jasne. Natomiast my musimy również wiedzieć, jak wygląda stan zatrudnienia w Państwa firmie obecnie. W związku z tym należy pokazać, w ciągu, jaki był stan zatrudnienia w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy. Jest to okres referencyjny, dwanaście miesięcy poprzedzających dzień złożenia wniosku. Dane te wykazujemy w części siedem trzy i następnie w części siedem trzy jeden pokazujemy średnią arytmetyczną stanu zatrudnienia z okresu dwunastu miesięcy poprzedzających miesiąc złożenia wniosku o przyznanie pomocy w przeliczeniu na pełne etaty. Bierzemy tutaj pod uwagę pracowników zatrudnionych zgodnie z kodeksem pracy, ale wyłączamy pracowników będących na urlopie bezpłatnym bądź macierzyńskim albo wychowawczym. Także wyłączamy stażystów lub zatrudnionych w celu przygotowania zawodowego, innych osób wykonujących pracę na podstawie innej niż umowa o pracę, na przykład umowa zlecenie lub umowa o dzieło, także osób samozatrudnionych i skazanych. W punkcie siedem trzy dwa tej części wniosku należy podać stan zatrudnienia w miesiącu poprzedzającym miesiąc złożenia wniosku w przeliczeniu na pełne etaty. Natomiast w punkcie siedem trzy trzy planowany stan docelowy zatrudnienia, który został określony w związku z realizacją innej operacji w ramach poddziałania dziewiętnaście dwa. Czyli jeśli Państwo składali w poprzednim naborze, na przykład w poprzednim konkursie albo gdzie indziej, wniosek właśnie w ramach poddziałania dziewiętnaście dwa i są Państwo w trakcie realizacji tego wniosku i tam też Państwo planowali zatrudnienie osoby, no to należy to uwzględnić w tejże tabeli. W polu siedem trzy cztery liczba miejsc pracy w przeliczeniu na pełne etaty planowanych do utworzenia w wyniku realizacji operacji, które należy utrzymać do dnia, w którym upłynie trzy lata od dnia wypłaty płatności końcowej. Tutaj wpisujemy liczbę, którą wpisaliśmy we wskaźniku pod tytułem liczba utworzonych miejsc pracy i będzie to liczba zaplanowanych do utworzenia w wyniku tej operacji miejsc pracy. W obszarze siedem trzy pięć planowany docelowy stan zatrudnienia osiągnięty w wyniku realizacji operacji, który należy utrzymać do dnia, w którym upłynie trzy lata od dnia wypłaty płatności końcowej. Tutaj wpisujemy liczbę, która jest tak naprawdę sumą dotychczasowego zatrudnienia oraz planowanego zatrudnienia. Wybieramy najwyższą wartość z punktu, z punktów siedem trzy jeden bądź siedem trzy dwa bądź siedem trzy trzy oraz wartość z planowanego zatrudnienia. W polu siedem cztery, pole siedem cztery dotyczy tylko tych z Państwa, którzy wykazali we wskaźnikach obowiązkowych utrzymanie miejsca pracy.
Państwa operacja może być realizowana bądź w całości, jednoetapowo, bądź podzielona na dwa etapy. Z tym, że ten podział na dwa etapy dotyczy podziału na dwie tak naprawdę odrębne, zamknięte części. Na przykład jeśli będzie to inwestycja polegająca na budowie jakiegoś obiektu i pierwszy etap będzie to budowa, tę budowę należy zakończyć z odbiorami, z pozwoleniami wszystkimi i dopiero zaczynać drugi etap, na przykład wyposażenie tego obiektu.
No to, czy Państwo zaplanowali realizować swoją operację w jednym etapie czy w dwóch, wpisujecie w punkcie dziesiątym, w części dziesiątej tej, tej tabeli. Natomiast poniżej mamy punkt jedenasty, w którym określamy możliwości realizacji swojej operacji. Musimy udowodnić, jakby w tej tabeli wykazać, że bez wsparcia finansowego nie byłaby ta operacja możliwa do wykonania w takim zakresie bądź w takim terminie.
Tabela B cztery, plan finansowy operacji, na razie musi poczekać, ponieważ najpierw, aby wypełnić dane do tej tabeli, należy wypełnić zestawienie rzeczowo-finansowe, to jest tabela B pięć. Zestawienie rzeczowo-finansowe jest praktycznie tożsame z zestawieniem, które Państwo już sporządzili w biznesplanie. Zestawienie rzeczowo-finansowe operacji różni się od zestawienia w biznesplanie tym, że tutaj wykazujemy tylko koszty kwalifikowane. One są w tym druku rozbite na części, na wkład rzeczowy oraz koszty ogólne, a także jest tutaj podział na etapy. Jeżeli się Państwo zdecydowali na etapowanie operacji, należy wypełnić obie te wszystkie kolumny
dla poszczególnych etapów. Jeżeli nie, należy wypełnić tylko jedną część.
W zestawieniu rzeczowo-finansowym operacji zamieszczamy wszystkie koszty kwalifikowalne, które będziemy mieli do poniesienia w trakcie realizacji operacji. Mamy tutaj wiersze, które, jeżeli zabraknie miejsca, można dokładać. W części A mamy koszty, które będziemy rozliczać na podstawie dowodów księgowych, natomiast w części B są koszty, między innymi koszty ogólne, o których już mówiłam w części pierwszej szkolenia, oraz koszty typu wkład rzeczowy, który wymaga indywidualnego podejścia i w razie pytań zapraszamy na konsultacje.
Tabela opis zadań wymienionych w zestawieniu rzeczowo-finansowym jest to nic innego jak uszczegółowienie danych, które wpisaliśmy w, tab- w tabeli zestawienie rzeczowo-finansowe. Jeżeli Państwo na przykład macie operację polegającą na inwestycji budowlanej, nie będziecie musieli części tej tabeli wypełniać, ponieważ skorzystacie, jeżeli macie Państwo kosztorys budowlany, ponieważ skorzystacie właśnie z kosztorysu i jest to wystarczająco szczegółowo opisane. Wówczas do tabeli wpisujemy koszty z tabeli elementów scalonych.
W opisie zadań wymienionych w zestawieniu rzeczowo-finansowym muszą być ujęte wszystkie koszty wymienione w zestawieniu rzeczowo-finansowym z takimi samymi numerami, żeby było wiadomo, który koszt jest który. Opis zadań wymienionych w zestawieniu rzeczowo-finansowym musi być na tyle dokładny, żeby można było stwierdzić, że rzeczywiście koszty poniesione w przyszłości są racjonalne i niezbędne do poniesienia, żeby operacja miała miejsce. Po zakończeniu pracy nad zestawieniem rzeczowo-finansowym i opisem zadań musimy przejść do załącznika B siedem B dziewięć jeden, aby wyliczyć pozostały do wykorzystania limit pomocy de minimis. Jeśli w bieżącym roku oraz poprzednich dwóch latach obrachunkowych nie otrzymali Państwo pomocy de minimis, to wypełniacie oświadczenie podmiotu ubiegającego się o przyznanie pomocy, o nieprzyznaniu pomocy de minimis, a jeżeli otrzymali Państwo taką pomoc, to musicie go wypełnić. Załącznik ten składa się z kilku tabel. Naszej operacji dotyczy tabela na stronie dwudziestej pierwszej.
gdzie jest dwieście tysięcy euro limitu i wypełniamy ją zgodnie z rubrykami. W wierszach wpisujemy, jeżeli otrzymaliśmy już do tej pory jakąś pomoc de minimis, wpisujemy zgodnie z zaświadczeniami otrzymanymi dane w poszczególnych wierszach. Możemy sprawdzić, czy otrzymaliśmy taką pomoc na stronie U O K I K u bądź Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Należy zwrócić uwagę, żeby u dołu tabeli w podsumowaniu znalazły się kwoty, bo może się tak zdarzyć, że formularz nie zadziała i, i należałoby wtedy ręcznie podliczyć, dopuszczamy taką możliwość. Bardzo prosimy wpisać tutaj średni kurs euro według N B P na dzień przed wypełnieniem wniosku. Ten kurs należy podać z dokładnością do czterech miejsc po przecinku. I bardzo proszę zwrócić uwagę, jeżeli formuła nie zadziała i nie wyliczy się wartość w złotych, to proszę to przeliczyć i wpisać tę kwotę ręcznie, ponieważ to jest ważne, ponieważ ona przeniesie się do planu finansowego wniosku, do tabeli B cztery. Drodzy Państwo, wobec tego przejdziemy teraz z powrotem do tabeli B cztery. Do tabeli tej wpisujemy koszty kwalifikowalne operacji, które wynikły nam z zestawienia rzeczowo-finansowego. Obok jest kolumna, w którą wpisujemy całkowite koszty operacji, gdzie znajdują się koszty kwalifikowalne i niekwalifikowane. Koszty te całkowite są tożsame z kosztami zawartymi w biznesplanie. Przykład kosztów niekwalifikowanych, jeżeli jesteście Państwo vatowcami, to w kolumnie koszty kwalifikowane wykażemy koszty netto, natomiast w kosztach całkowitych będzie zawarty V A T. Limit pomocy de minimis, punkt trzy jeden jeden tabeli. Powinna tutaj się przenieść wartość z tabeli siedem B siedem B dziewięć jeden, jeżeli została prawidłowo wypełniona. Jeżeli natomiast Państwo nie otrzymali pomocy de minimis i nie wypełniali tamtego załącz-, załącznika, a tutaj widnieje zero, należy to zero usunąć bądź ręcznie wpisać pełne, pełną wartość limitu De minimis. Limit pomocy na operację w ramach poddziałania dziewiętnaście dwa, czyli takiej pomocy, którą mogliby Państwo uzyskać w L G D, wynosi przez cały okres programowania trzysta tysięcy na jednego beneficjenta. Należy tu wpisać wszystkie kwoty uzyskane bądź planowane do uzyskania, aby móc wyliczyć pozostały dla Państwa limit pomocy. W polu cztery jeden wpisujemy koszty kwalifikowane operacji, a jeżeli Państwo planujecie rozbicie na etapy, to poniżej wpisujemy koszty kwalifikowane dla pierwszego etapu operacji oraz dla drugiego etapu operacji. Koszty kwalifikowane stanowią podstawę do wyliczenia kwoty pomocy, która nie może być większa niż siedemdziesiąt procent ich wartości. Jeżeli ustalą Państwo poziom dofinansowania operacji na poziomie siedemdziesiąt procent bądź mniej, to kwotę pomocy wyliczacie Państwo jako iloczyn kosztów kwalifikowanych oraz tego poziomu. Na tej stronie wypełniamy, wypełniacie Państwo jeszcze pola sześć dwa jeden oraz sześć dwa dwa. sześć dwa jeden publiczne środki wspólnotowe. Są to środki w wysokości sześćdziesiąt trzy przecinek sześćdziesiąt trzy procent Waszej wnioskowanej kwoty pomocy. Natomiast sześć dwa dwa publiczne środki krajowe jest to trzydzieści sześć przecinek trzydzieści siedem procent wartości wnioskowanej pomocy. I tutaj należy samemu obliczyć te wartości, wpisać w odpowiednie pola. To jest bardzo ważne, ponieważ one są przenoszone później do innego form-, formularza w tym wniosku. W dalszej części planu finansowego Państwa operacji możecie Państwo w punkcie siódmym napisać, czy chcecie Państwo wyprzedzające finansowanie uzyskać, czy zaliczkę. Finansowanie wyprzedzające stanowi trzydzieści sześć przecinek trzydzieści siedem procent wnioskowanej kwoty pomocy i otrzymujecie ją Państwo przy podpisaniu umowy. Zabezpieczeniem jest tutaj weksel in blanco, natomiast zaliczka wy-, wymaga ustanowienia specjalnych zabezpieczeń.
Tabela B siedem, informacja o załącznikach. Jest to dość spory katalog różnych załączników. Nie, nie wszystkie Państwa będą dotyczyły. Należy ją wypełnić w ten sposób. Aha, dzieli się Na sekcje. Jest to pięć sekcji od A do E. W każdej z sekcji wybieracie Państwo odpowiedź tak lub nie dotyczy i podajecie liczbę załączników. Jeżeli jest to załącznik wielostronicowy, należy, powinien mieć ponumerowane strony, chyba że jest to oryginał. Wtedy dopiero na kserokopii ponumerujemy strony. Jeżeli załączacie Państwo inne załączniki, które uważacie, że są niezbędne do opisu Państwa operacji, można je umieścić w sekcji E. Nadajecie im kolejne numery oraz nazwy.
W części A informacji o załącznikach znajdują się załączniki dotyczące podmiotu ubiegającego się o pomoc, osoba fizyczna, dokumenty potwierdzające zamieszkanie na obszarze wiejskim w przypadku rozwoju działalności gospodarczej nie są wymagane. Następnie osoba prawna, dotyczy to tylko osób prawnych oraz spółka cywilna. Punkt A cztery nie dotyczy naszej operacji. W części B załączniki wspólne. Z trzech pierwszych tak naprawdę wybieramy jeden.
Załączniki B dwa i B trzy, bardzo ważne załączniki. Są to dokumenty potwierdzające tytuł prawny do nieruchomości, w której będziecie prowadzili swoje przedsięwzięcie, bądź w ogóle ta nieruchomość będzie jakby celem Państwa przedsięwzięcia. I nie chodzi tutaj tylko o budowę bądź rozbudowę, ale również o prowadzenie innego typu działalności, na przykład salonu kosmetycznego, który też będzie zlokalizowany w jakiejś nieruchomości. Musicie Państwo w momencie składania wniosku o przyznanie pomocy już posiadać tytuł prawny do tej nieruchomości. Nie musi to być własność bądź współwłasność, może to być umowa najmu bądź dzierżawy. Może to być umowa, która będzie obowiązywała na przykład za pół roku, ale już teraz w momencie składania wniosku musicie Państwo taką umowę posiadać. Oprócz tego, jeżeli nie jest to Wasza własność, musicie Państwo na druku tutaj w formularzu posiadać, otrzymać zgodę właściciela tej nieruchomości na prowadzenie przez Państwa tego przedsięwzięcia.
Następny załącznik to biznesplan, któremu był poświęcony cały drugi, drugi film szkoleniowy. Jest to bardzo ważny załącznik stanowiący serce Państwa operacji. Następny, piąty załącznik to jest oświadczenie podmiotu ubiegającego się o przyznanie pomocy o wielkości przedsiębiorstwa.
On musi być sporządzony na formularzu udostępnionym przez nas. Jest do niego instrukcja. Należy go wypełnić zgodnie z tamtą instrukcją. Przypominamy, że naszymi wnioskodawcami mogą być tylko mikro i małe przedsiębiorstwa. Następna grupa formularzy dotyczy stanu zatrudnienia w Państwa przedsiębiorstwach i pierwszy z nich służy do ustalenia stanu bazowego zatrudnienia i dotyczy firm, które zatrudniają pracowników. Kolejny dotyczy firm jednoosobowych, które nie zatrudniają za, y, pracowników, a następny dotyczy rolników. Załącznik numer B siedem dotyczy osób, które zadeklarowały utrzymanie miejsca pracy. Następne załączniki B osiem, B dziewięć jeden i B dziewięć dwa to są załączniki, o których już wspominałam, dotyczą pomocy de minimis. Formularz B dziesięć również dotyczy pomocy de minimis. Jest on dostępny jako załącznik do ogłoszenia o naborze. Jest to odrębny formularz, który należy wypełnić. Wszystkie decyzje oraz pozwolenia wymagane prawem polskim, na przykład przy inwestycjach budowlanych, jeżeli są wymagane, należy je dostarczyć i tutaj załącznik B dziesięć, przepraszam, B jedenaście, ostateczna decyzja środowiskowa, jeżeli jej wydanie jest wymagane przepisami, należy ją w tym miejscu załączyć.
Załączniki B dwanaście, czyli dokumenty potwierdzające, że podmiot ubiegający się o przyznanie pomocy posiada doświadczenie lub posiada y, odpowiednie zasoby lub odpowiednie kwalifikacje albo y, wykonuje odpowiednią działalność gospodarczą, mają za zadanie poświadczyć to, o czym Państwo już wspominali w biznesplanie.
Następnie mamy dwa oświadczenia o kwalifikowalności V A T. Wybieracie Państwo to, które Państwa dotyczy, bo tutaj jest albo dla osoby fizycznej, albo dla osoby prawnej. Należy je wypełnić, a następnie wydrukować i długopisem wykreślić informacje, które Państwa nie dotyczą. Następne są to załączniki, które potwierdzą koszty, które Państwo wymienili w tabeli rzeczowo, w zestawieniu rzeczowo-finansowym. Mogą to być oferty różnego rodzaju na usługi, na towary, wyceny rzeczoznawcy, jeżeli chodzi o jakieś nieruchomości. Załącznik B siedemnaście, potwierdzenie niekomercyjnego charakteru operacji, oczywiście nie dotyczy naszej operacji. Następnie mamy pełnomocnictwo, jeżeli zostało udzielone.
A także jeżeli Państwo zaznaczyli, że zamierzacie Państwo się ubiegać o wyprzedzające finansowanie, ewentualnie zaliczkę, informację o numerze wyodrębnionego rachunku bankowego prowadzonego przez bank lub spółdzielczą kasę oszczędnościowo-kredytową. Następną grupę załączników stanowią załączniki dotyczące robót budowlanych i one są wymagane w każdym przypadku, gdy operacja dotyczy robót budowlanych. Na pewno wchodzą tutaj wszelkie decyzje, pozwolenia wymagane prawem krajowym, kosztorysy inwestorskie, mapy, szkice sytuacyjne, jeżeli jest decyzja o pozwoleniu na budowę, ewentualnie zgłoszenie zamiaru wykonania robót budowlanych. Grupa D są to załączniki dotyczące następstwa prawnego i one w zasadzie nie dotyczą w tej chwili naszej operacji, także nie będę ich. I zostało Państwu tylko oświadczenie podmiotu ubiegającego się o przyznanie pomocy, które częściowo będzie już wypełnione, ponieważ wartość, wysokość wnioskowanej pomocy zostanie przeniesiona z innego formularza automatycznie. Należy tutaj tylko dopisać, uzupełnić wartość, tę wartość słownie, a następnie dokładnie przeczytać, zapoznać się z treścią oświadczeń, wydrukować załącznik oraz podpisać i dostarczyć nam z wnioskiem.
Jeżeli Państwo już dotarli do tego momentu, to wiem, że na, pe- na pewno Państwo dacie sobie radę. W związku z tym zapraszam do y, skorzystania i wypełnienia naszego testu, y, a także do składania wniosku i życzę powodzenia w naszym konkursie.